Niobe. Anna Gabriela Lilith. Skamieniała rozpacz no, Niobe płacze, a z oczu jej, jak bomby padają, głazy raz po raz takie gorące niczym tamto słońce, pod którym nie byli trwonili niegdyś swój czas. Za lepszych czasów niektórzy nadal twierdzą, że było to za komuny. Coś w tym jest, jak we wszystkim. W każdej plotce znajdzie się zawsze jakieś cholerne jedno małe ziarnko prawdy, a reszta stek bzdur. Dobrze wysmażony na potrzeby P R u i kreowania fałszywej fasady na pozór. Wciąż uporczywie wspominam tamto lato, zagubione gdzieś między widmami, patrząc jak Niobe zgięta w pół, bólem matczynej miłości, czule pieści trupy własnej próżności. Karać trzeba według zasad, każdemu tyle, co mu się należy. Burczał jeden z niebyłych, strasząc symbolem przekombinowanej wagi z G S-u. A inny odburkiwał. Pani, jakie tu jest dwadzieścia deko. Symptomy już dawno stały się publicznie widoczne. Kamieniejemy zgięci gorzką rozpaczą i własnym zatraceniem w sobie. Niobe czeka cierpliwie. Wkrótce postawią tuż obok niej blisko nowe posągi próżności. Ponoć poszły pod młotek na podłym targowisku do Herodowej kolekcji za kilka srebrników i słowo wzgardy rzucone światu prosto w nieogoloną twarz. Bez szans na pozakościelną rezurekcję wtapiam się w swój ludzki Wielki Piątek bez końca.